Cześć, witajcie na kanale Aquamicus w kolejnym materiale filmowym. Tym razem pokażę Wam, jak i czym oczyszczam spód pokrywy akwarium z osadu kamienia i glonów. Wyraźnie widać ten osad na świetlówce. Koniecznie trzeba go usunąć. A jak to zrobić? Aby pozbyć się tego kłopotu, wystarczy niewiele. Mięciutki wacik i zwykły środek kuchenny odkamieniający w płynie. Świetnie radzi sobie z kamieniem. Reakcja następuje od razu. Jest czysto. Potem przecieramy wilgotną, miękką szmatką, wysuszamy i gotowe. Nie ma żadnych rys, a kamień i glon został usunięty. Powierzchnie, które czyścimy, pamiętajcie, aby przemyć wodą. A oto efekt końcowy. Nalot z kamienia został usunięty. Rurka oświetlenia i pokrywa jest czysta. Szybki i skuteczny zabieg. Ale jeszcze Wam coś pokażę. Na tą specjalną okazję przygotowałam pleksę, która od niedawna pełni funkcję osłony świetlówek przed wilgocią. Świetlówki są suche i czyste, natomiast na tej osłonie pojawiły się piękne okazy glonów i kamienia, które również można tak samo usunąć w bardzo prosty i szybki sposób. I po kłopocie, ale zanim użyjemy tego środka odkamieniającego, koniecznie trzeba zapoznać się z instrukcją, ponieważ nie nadaje się do wszystkich powierzchni, jak aluminium i marmur. Również może źle to wpłynąć na nasze zdrowie. Należy zachować szczególną ostrożność, aby substancja nie dostała nam się do oczu i nie miała bezpośredniego kontaktu ze skórą, ponieważ no, grozi to poparzeniem. A więc to tyle w kwestii usuwania niechcianego osadu na osłonach i pokrywach akwarium. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam pomoże w pozbyciu się kamienia wodnego i pamiętajcie o bezpieczeństwie. A tymczasem żegnam się z Wami i zapraszam Was na inne materiały filmowe na kanale Aquamicus Akwarystyka Moje Hobby. I do usłyszenia. Cześć!